Siema, witam w kolejnym odcinku ze Slendera. Jedziemy dzisiaj dalej. Ostatnio był prolog. Tutaj mniej więcej skończyłem grać. Ja tylko jeden jumpscare był, nie będę się cofał. Możecie wejść i zobaczyć, jak ktoś jeszcze nie widział prolog. No, i się dowiedziałem jeszcze w tamtym domku. Mi się przypomniało, że był tam rysunek i musimy chyba dojść do tamtej wieży. Ostatnio na filmiku jeszcze była słaba jakość, sorry, ale mówiłem, że to są nowe ustawienia. Teraz już powinno już być lepiej, nie powinno już tak wyglądać. Fuck, co jest? To była jedna z kartek? Kurde. Tutaj też coś jest. Chyba jesteśmy w jakimś parku. No. Oxide Park. Tu jest jeszcze jakaś mapa. Mam nadzieję, że kamera jest dobrze ustawiona, bo przestawiałem ją dzisiaj. No i że dźwięk jest w miarę ok. Bo czasami na nagraniu mam inny dźwięk niż normalnie. I jeszcze będę tak trochę dziwnie gadał, czasami mam katar, sorry. No dobra. O kurde. <laughs> No zaczyna się. Fuck. No dobra, nie wiem, za którym razem mi się to uda. I czy w międzyczasie, nie wiem. Ale chyba to będzie trochę mocniejsze niż ostatnio. O, fuck, dobra. Ja wiem, co to jest. Każdy wie, co to jest. Tutaj mamy pierwszą kartkę. Tak się jeszcze rozglądam, <laughs> gdzie mógłbym uciec. Tu mamy dwie drogi. No dobra, prędzej czy później i tak bym to wziął. No, zaczęło się. Teraz się zaczęło zbieranie kartek, proszę państwa.
Czyli tamto to był wstęp, a teraz jedziemy już z kartkami, kurde. No, zaczyna się, fuck. Dobra, ja myślę, że ja bym to bardziej na sprincie O! Mamy drugą? Ja proponuję to Fuck, gdzie? Fuck, ale mam ciary. Masakra. Dobra, nie, ja jestem już zesrany, nie? <laughs> Masakra. Chyba ja tutaj na sprincie będę biegł. On mi tutaj zaraz na stówę gdzieś wyleci. Ja nie mogę normalnie tu chodzić. Kurde, jeszcze te... Słyszycie te dźwięki? Masakra. No, to jest już to z kartkami, kurde. Ostatnio to był taki lajcik, można powiedzieć. No, i pierwszy budynek mamy. Fuck, gdzieś on tu jest na stówę. O shit! Widzieliście to? Dobra, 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 <laughs> nie odwracam się. Odwróciłem się, żałuję. Fuck it. Nie, jak ja go jeszcze raz tu zobaczę, to ja stąd uciekam. Ale ja nie wiem, on mnie tu może zabić, co nie? Nie, ja zesrany, kurde, jestem. Ja nie wiem, czy ja to zrobię za pierwszym razem, ludzie. Kurde, gdzie tu są te kartki? Ile ja mam ich? 8, nie? Fuck, ja to wezmę, on będzie zaraz za mną. Ja pierdzielę, dobra. To wszystko tutaj? Bo ja już stąd bym poszedł. <laughs> Wszystkie... Ja pierdolę! Kurwa! <laughs> Dobra. Sorry ludzie, <laughs> przestraszyłem się. Masakra. Nie, on tam jest, fuck. Dobra, nie, sorry. Ja pierdzielę. Nie no, gdzie ja mam iść? On mnie otacza, kurde. Dobra, mamy tu jakąś łódkę, szybko. Mamy 3 kartki już. To już nie jest zabawa. To nie jest... Gdzie tu jest ta... Szybko, bierz to! Spadamy, dobra. Mamy połowę. Uff, masakra.
Mamy połowę kartek, ludzie. Kurde, no nie. No ja muszę zawrócić. Nie, nie, fuck. Typie, idź sobie. Ja muszę tam iść, idioto. No szybko, wychodzimy stąd, bo... Muszę stąd wyjść. Kurwa, gdzie on jest? Dobra, on tam jest, widzę go. Idę stąd. O matko. Taki hardcore już w 6. minucie, nie? Nie, ja tu długo <laughs> nie wytrzymam. O matko. Nie, masakra. Dobra, mamy dwójkę. Piątkę, kurde, co ja gadam. Kolejna kartka, piątka. Teraz to już będzie hardcore, nie? On będzie już na każdym kroku. Fuck, gdzie on jest? Nie, <laughs> ja tam chciałem iść, ty debilu. No idź sobie. Poszedł już, sio. No nie, on jest coraz bliżej. Kurwa, dobra, muszę tam pójść. Ale tak między drzewami to jest najgorsze. Żeby łazić. Ja pierdolę, nie! Idź sobie. O kurwa! Widzieliście to? Ej, ja już nie żyję. Nie, ja już nie żyję. Ja już nie żyję. Kurwa, <laughs> masakra. No nie, ja stąd idę, kurde. Tu na pewno była kolejna kartka, ja nie mogę tam łazić. Fuck. Ale jaki hardcore już na początku. Nie, ja tam muszę wrócić normalnie. Ja nie mogę tak to zostawić. W ogóle co tam jest? No tam jest to, co było na początku. Dobra, no tradycyjnie, odwracasz się w tej grze. Fuck, nie, nie, nie! No on jest najpierw za mną, potem przede mną, no co to kurde jest? Nie, ja zaraz padnę, ja nie zbiorę tych 5 kartek. On jest tu coraz bliżej. Gdzie? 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 Dobra, za mną. No ja kurde krążę w kółko, nie? Ludzie. Gdzie? No nie, no i zawracamy, dobra. No bo ja nie mogę, <laughs> kurde, dojść do tamtego budynku XD. O matko. To dzisiaj będzie odcinek ze zbieraniem 8 kartek chyba. Ale hardcore. To jest już masakra. Piąta kartka. Piąta kartka, on jest wszędzie. No ja tutaj będę chodził, będę szukał tej kartki. Ja tak tego nie zostawię, tego budynku. Się najwyżej zesram, ale ja to znajdę.
Nie, kurde, ja już mam ciarki wszędzie, nie? Jest masakra. On tu zaraz będzie, no kurde, szybko, gdzie ta kartka? Ja nie mogę. Ja kartki nie znajdę. Ona tu jest, na stówę. Na tym, na słupie może? Ale to chyba nie musi tu być, nie? Może jej tu nie ma wcale. Nie ma jej tu wcale. Nie, ja czekaj, czekaj, jest. Ja jestem idiotą. Mamy 8 kart. 6. 6. Fuck, gdzie? Gdzie? Dobra, widziałem go. Za mną. <laughs> 2 metry ode mnie. Nie, przede mną, sorry. Przepraszam. Kurde. Masakra, gdzie ja mam iść? Nie, nie. Co jest? Ej, ludzie, ja idę przed siebie i go nie ma nigdzie. Nie no. Nie było go, a tak mi kamera szumiała cały czas. Kurde, ale to już jest hardcore, szósta kartka. Masakra, co tu się dzieje? Ja nie wiem już, gdzie ja mam iść, ja byłem chyba wszędzie. No, ja krążę w kółko aktualnie, nie? Czekaj, ja tam jeszcze prosto mnie nie było. Czy tutaj na Dobra, nie, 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 to był zły pomysł, idziemy tu. Mam nadzieję, że tutaj coś będzie, kurde, nie. Tu jest ten budynek, nie? Co jest? Ej, ale tego ja nie robię. Ej, tak chyba miało być, co? Fuck. Dobra. Nie wiem, czy to był koniec już tego rozdziału, czy nie. Ale ja bym chyba jeszcze trochę tutaj coś porobił. Gdzie jest moja latarka? O kurde. No. I w końcu mamy dzień. 11 minut odcinka. Nie, jeszcze za mało, co? Ale fuck, co to był za hardcore? Matko. Szósta kartka, on już był wszędzie. Ja 7 czy 6 zebrałem? Chyba 6, co? O cholera. Ja nie mam latarki w ogóle. Jakiś hangar chyba? Kurde, jak mnie ten katar wkurza, sorry.
Nie da się zawrócić już? Ja tam nie chcę wchodzić. Kurde, masakra. Ej, ale... Nie. Menedżer jakiś coś napisał. Dobra. Nie, no błagam. Ja mam tam przed nim uciekać. Czy coś takiego? Jak on tam będzie, to ja już nie ten. Mam przejebane. Nie, znowu to. Ostatnio w poprzednim filmiku, jak zebrałem tą kartkę, to goniło mnie ten, w sensie... Było jakieś dziecko w domu i ty potem, kurde, na ryj wyskakiwał. No, jak ktoś nie widział tego, to niech zobaczy w poprzednim filmiku, co tu się w ogóle działo. Ja chyba już tu wejdę. O, mamy latarkę. Ja tu wejdę, coś zrobię i skończymy. Nie będę tutaj chyba za długo chodził po tym. Mamy już 13 minutę. Ja myślę, że tak 20, dobra. Jedziemy do 20 minut i kończymy ten filmik, bo ja tutaj na zawał zaraz zejdę. <laughs> No dobra. Nie wiem, czy chce mi się tutaj zwiedzać to. Ale on chyba tutaj będzie, co? Matko. Warning. Kurde, jak mi się ręka w ogóle trzęsie, nie? Masakra. 7. Szkoda, że tego się nie da przetłumaczyć, ale dobra, nieważne. Nie, strzałki jakieś. Ej, co tak łazi? To ja chyba, nie? Nie wiem, ja bym zobaczył, co tutaj jest jeszcze. No dobra, tam się nie dostanę. Fuck, ale mi się tam nie chce iść, nie? Masakra. Kurde, generator. Strzałki. Coś czuję, że tutaj będzie coś złego. Get to the tower? Dostać się na wieżę, dobra. To chyba tam do góry, nie? No to mamy generator. Ale... Kurde, dobra. Coś czuję, że tutaj będą dymy, nie? Tu będą dymy. Ja bym to chyba na kolejny odcinek zostawił.
No nie wiem. <laughs> Odpalać go i zaczynamy tutaj jazdę? Dobra. Zrobimy tak. Tak jak powiedziałem, skończymy tutaj, bo mamy już kolejny cel, Explore. W kolejnym odcinku zbadamy ten hangar, magazyn, nie wiem, jak to nazwać. Dobra. Było 8 kartek, w sumie to zebrałem chyba 6 i chyba więcej nie wiem, czy bym zebrał. Ale o to chyba chodziło, żeby już zginąć, nie wiem. Może już się więcej nie dało zebrać. Ale to chyba by było na tyle w tym odcinku, bo <laughs> kurde, masakra. No dobra. Kolejny odcinek będzie jutro wieczorem. Też jakoś tak mniej więcej o 20 będzie kolejny odcinek. Będziemy badać ten cały hangar. No dobra, nie będę już tutaj dużo gadać, zostawcie lajka, dajcie suba, jak się podoba, jak się drę, jak uciekam przed Slenderem, to oglądajcie dalej, zostawcie suba, dajcie lajka, coś napiszcie w komentarzu śmiesznego. No, to by było wszystko. To ja już będę się żegnał, elo.